Cześć, witajcie w nowym vlogu. Przepraszam za mój nieogar, ale dopiero wstałam, jeszcze się nie zdążyłam uczesać, tylko ubrałam. Wycisnęłam sobie soczek, bo od tego zaczynamy dzień. Dzisiaj mój trzeci dzień na poście sokowym. Po śniadanku lecimy do kosmetyczki z Darkiem i zabieramy Was ze sobą. A teraz idę do niego i pokażę Wam, co on je na śniadanie. Fit Dariusz. O, właśnie takie jedzonko spożywa Darek na śniadanie. Bardzo fit, bardzo odżywcze, zdrowe.
Wczoraj zrobiłem trening przecież, nie?
Jak zwykle mi pomaga w moich postanowieniach. A to śniadanko mojej siostry. Trochę lepsze. Lecimy zaraz, nie?
Tak. Jesteśmy już w salonie, zaraz będziemy zabierać się za siebie, będziemy robić się na bóstwo.
A raczej będzie nas pani Anetka robić na bóstwo.
Żeby to dla Ciebie było.
Jestem już w salonie, leżę przygotowana do zabiegu, a dokładnie o zabiegu opowiem Wam pani Aneta.
Zabieg nazywa się hifu ultera. Jest to podgrzanie, rozgrzanie tkanek tak naprawdę skóry właściwej. Tu już mamy rysunek zaznaczony, jak widać u Agatki. Miejsca, których w ogóle nie możemy wykonywać, to są miejsca, gdzie jest właśnie puls. I tutaj te miejsca kartridżem będziemy sobie ładnie przechodzić po to, aby zagęścić skórę, po to, aby tak naprawdę ta skóra była bardziej napięta, rozświetlona i efekt, mam nadzieję, przyjdzie tak po 30, maksymalnie po 60 dniach. Tutaj zaraz sobie nałożymy na buźkę żel, tak żeby nie poparzyć skóry. Zabieg jest troszeczkę nieprzyjemny, natomiast efekty później mówią same za siebie. Już parametry mamy indywidualnie dobrane i możemy przystąpić do zabiegu. W porządku?
Mhm, tak.
To jest nieprzyjemny zabieg?
Dziwne uczucie.
Dziwne uczucie, nie?
<laughs>
Troszeczkę sobie zwiększymy, bo już wiesz, jak to działa, więc tak naprawdę, żeby te efekty były jak najlepsze, więc te parametry najlepiej, żeby były wyższe. I sobie robimy takie przejścia, żeby cała ta skóra nam się napięła.
W porządku?
Tak.
Czy mogę jeszcze zwiększyć parametry, czy już zostawić na tym, jak jest?
Możemy spróbować.
Dobra.
Najwyżej będę krzyczeć.
Już ważne, żeby zabieg był w miarę dla Ciebie komfortowy, natomiast też powinnaś odczuwać taki lekki, no może nie, że ból, ale po prostu czuć ten kartridż, że on działa. W porządku?
Tak. Mogę mieć zamknięte oczy?
Możesz pewnie. Punkt po punkcie, milimetr po milimetrze tutaj sobie działamy głowicą. Głębokość jest 22 mm. Tu możesz też pokazać, jak są te fajnie tkanki pokazane tutaj na monitorze, tutaj na sprzęcie. Jak ja robię zabieg, to fajnie to po prostu widać, jak one się przechodzą.
Mhm.
Super.
Jestem już po zabiegu, pewnie nie wyglądam zbyt pięknie, więc zamienię się z Darkiem.
Ten węgiel tutaj będzie rozpryskiwany, można powiedzieć, przez laser, co dzięki temu oczyści tą skórę, pozbędziemy się toksyn, ładnie ją odświeżymy, odnowimy, dzięki temu będzie skóra napięta, nawilżona i oczywiście 10 lat młodziej. Będę zaczynać, możesz się na początku troszeczkę zestresować. W porządku?
Pewnie.
Dobra. Sam zabieg jest bardzo przyjemny, więc nie powoduje on bólu, jedynie jest taki troszeczkę niefajny zapach. Zabieg przede wszystkim bardzo lubiany przez panów, więc nie jesteś pierwszy. W porządku? Przyjemny zabieg?
Pewnie, pewnie.
Nie jest nic bolesne chyba, nie?
Nie. Jestem już po zabiegu. Może nie jestem od razu jakiś...
Czekaj, o!
Może nie jestem od razu jakiś specjalnie piękny, ale jak wiadomo, każdy zabieg wychodzi pewnie po jakimś czasie?
<laughs> Efekty widać po czasie, tak.
Efekty widać po czasie. Ale jestem zadowolony, bardzo przyjemne odczucie. Polecam bardzo serdecznie.
Bardzo sympatyczna pani.
Tak jest.
Nie, to nie jest Jaśmin. A tam nie ma Luny. <laughs> Hej, jesteśmy już w domu. Darek właśnie szuka jakiegoś fajnego filmu. Stwierdziliśmy, że już się nigdzie dzisiaj nie ruszamy. Będziemy się relaksować i odpoczywać, dlatego stwierdziłam, że szybko dogram Wam dwie rzeczy, o których chciałabym powiedzieć. Pierwsza rzecz dotyczy samego zabiegu, bo chyba wcześniej nie zdążyłam, nie powiedziałam o tym, dlaczego w ogóle zdecydowałam się na taki zabieg. Otóż od dziecka mam problem z siniakami pod oczami i są niestety u mnie bardzo widoczne. Mam taką genetykę, Chcąc czy nie chcąc. Dlatego stwierdziłam, że w końcu muszę coś z tym zrobić i chciałabym, aby chociaż trochę były mniej widoczne. Mam nadzieję, że ten zabieg właśnie tego dokona. Sam zabieg nie należał do zbyt przyjemnych, ale mam nadzieję, że efekty będą widoczne. Jeżeli szukacie jakiejś fajnej, dobrej kosmetyczki w Holandii, to adres do pani Anety damy Wam na dole. Teraz szybko powiem Wam o takim podsumowaniu mojej diety sokowej, mojego sokowania. W pierwszy dzień czułam się najgorzej z tego względu, że bolała mnie głowa, byłam głodna, rozdrażniona i naprawdę wściekła. W drugi, trzeci dzień minął już dużo, dużo łatwiej. Wydaje mi się, że organizm zaczął się przyzwyczajać do sokowania. Miałam cały czas energię. Nie musiałam rezygnować z żadnych obowiązków domowych. Byłam na treningu, trening wykonałam, wszystko było w porządku, także nic mi się nie stało i czuję się dobrze. Czuję się nawet w sumie, powiedziałabym, trochę lepiej, bo czuję się taka lżejsza, powiedziałabym. Na pewno taki post sokowy powtórzę, ale wydaje mi się, że zrobię to na przełomie wiosny, lata, kiedy będzie troszkę cieplej i będą też inne owoce dostępne. Co mogę powiedzieć? Jeżeli jesteście zainteresowani takim postem sokowym, to polecam, ale tak jak mówiłam wcześniej, <laughs> zróbcie to troszkę rozważniej i przed postem sokowym wprowadźcie trochę lżejszą dietę do swojego menu. I co? Polecam, tyle mogę powiedzieć. To by było na tyle w tym filmiku. Jeżeli masz jakieś pytania, zadawaj je w komentarzu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, to zapraszam do subskrypcji. Wpadaj również na nasze Instagramy, które znajdują się tutaj i tutaj. Będą one również na dole w opisie. Do zobaczenia w naszym następnym filmiku. Cześć!